Feeling like Keith No Shrooms in my dressing room.
Dobra, to teraz tak. Annonymous, kanał Annonymous Official, a konkretnie film, który został wysłany 4 dni temu, ponad milion wyświetleń. I <laughs> widzę na czacie, zabawa jest. I teraz tak, moi drodzy, ja wam nie będę puszczał tego filmiku całego, bo to nie ma sensu. Bardzo dużo osób jest, która niezbyt ogarnia angielski, a ja też wam nie będę tego tłumaczył tak profesjonalnie, jak powinienem. Dlatego po prostu miejcie świadomość tego, że jest taki filmik na YouTubie, w którym Annonymous tłumaczą, że będzie wojna pomiędzy Koreą a Stanami Zjednoczonymi.
Documented. Both are.
Odpalę sobie Mwaniego, bo u niego jest taki kompendium, jeżeli chodzi o to. I warto byłoby sobie u niego chociażby ten początek zobaczyć, bo on...
A w dzisiejszym odcinku, czy trzecia wojna
No bo generalnie warto, żeby Mwani miał trochę więcej widzów. Jeżeli chcecie, możecie go również zasubować. On robi takie newsy różne z całego, globalne takie i tak dalej. Możemy sobie obejrzeć ten początek, bo jest on bardzo ciekawy. I zapraszam do oglądania.
światowa stoi tuż za rogiem i puka do naszych drzwi oraz o ogromnej YouTube'owo-matracowo-sądowej wojnie, no to zaczynamy.
O, to też jest swoją drogą zajebiste. Karuzela Śmieju, dzięki za donata. Krzysztof Stolarczyk, dzięki za donajcika.
Greetings world.
Piona.
We are Annonymous.
Czy właśnie w dowolnej chwili może wybuchnąć trzecia wojna światowa? Tego właśnie nam sugerują Annonymous, którzy dosłownie parę dni temu dodali na swój oficjalny kanał nowy film ostrzegający nas
Ściszyć trochę, tak? Okej, może być w ten sposób?
przed nadchodzącymi niebezpieczeństwami. Film w ciągu krótkiego czasu osiągnął już prawie milion wyświetleń, a podając nam przykłady i pokazując, że amerykańskie wojsko zagęściło swoją obecność niedaleko Korei Północnej, czy nawet wysłali oni ponad tysiące wojsk do Australii razem z flotą samolotów, oraz to, że Chiny i Japonia ostrzegają swoich mieszkańców przed walką między Stanami Zjednoczonymi oraz Koreą, tak by każdy turysta jak najszybciej opuścił tereny Korei Północnej bez tracenia czasu, bo będzie w ogromnym niebezpieczeństwie.
Może być tak?
Jednak największym problemem dla ludzkości, jak podają nam Anonimowi, jest to, w jaki sposób zareagują kraje sąsiadujące z Koreą, które są światowymi mocarstwami, jak na przykład Chiny, Japonia czy Korea Południowa, a nawet Rosja. W którą stronę oni obiorą i jakie działania podejmą, to wszystko będzie miało globalne skutki, bo pamiętajmy, że wojna między Koreą a Ameryką będzie szybka i jednostronna, ale to, co stanie się dookoła tego, może mieć już globalne i tragiczne skutki. Może to nas doprowadzić do konfliktu na skalę światową, do III wojny światowej, czego sobie ani wam nie życzę, bo jak mówi chińskie przysłowie, obyś nie żył w ciekawych czasach.
Prepare for what comes next. We are Annonymous.
We are Legion. We do not forgive. We do not forget. Expect us.
Mam nadzieję, że III wojny światowej nie będzie. Aczkolwiek, co byście zrobili, gdyby trzecia wojna światowa była? W sensie, gdzie byście się udali? Uciekalibyście? Czy raczej nie widzielibyście sensu w ucieczce, bo i tak wojna by was dosięgła? Co wy byście zrobili? Jestem ciekaw komentarzy.